Demokracja. Piękne słowo, prawda? Kojarzy się z wolnością, z wyborem, władzą w rękach obywateli. Tak przynajmniej chcą, żebyśmy myśleli. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że wszystko, co wiesz o demokracji, to kłamstwo? Spójrz na Polskę. Od lat władzę sprawują te same twarze, ci sami politycy, te same partie. Wybory? Co kilka lat dostajesz iluzję wyboru, ale czy naprawdę masz na cokolwiek wpływ? Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość, wrogowie na scenie, ale za kulisami? To nie wojna, to teatr. Ty kupujesz bilet, a oni odgrywają przed tobą spektakl. W rzeczywistości decyzje zapadają gdzie indziej, daleko poza zasięgiem twojego głosu. Czy to jeszcze demokracja, czy może tylko system kontroli? W tym filmie odkryjemy prawdę, której nikt nie chce ci powiedzieć. Kto naprawdę rządzi Polską i dlaczego to ty jesteś największą ofiarą tego układu. P O i PiS, dwie partie, które na papierze dzieli niemal wszystko. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego przez tyle lat rządzą tylko one? Czy to wynik demokracji, czy może misternie zaplanowanego systemu, który eliminuje konkurencję? W politologii istnieje termin duopol polityczny. Oznacza on system, w którym dwie dominujące partie kontrolują scenę polityczną, a inne ugrupowania są sprowadzane do roli statystów. Brzmi znajomo? Spójrzmy na liczby. Od dwa tysiące piątego roku w Polsce żadna trzecia siła polityczna nie zdobyła realnej władzy. Nie wierzysz? Oto twarde fakty, jakie zebraliśmy. W wyborach parlamentarnych w dwa tysiące jedenastym roku S L D zdobyło osiem przecinek dwadzieścia cztery procent głosów. W dwa tysiące piętnastym już nie weszło do Sejmu. Ruch Palikota dziesięć procent głosów w dwa tysiące jedenastym, a kilka lat później zupełnie zniknął. Nowoczesna, Kukiz piętnaście, partie, które miały być trzecią drogą, ale szybko się rozpadły lub zostały wchłonięte przez większych graczy. Dlaczego? Bo duopol nie toleruje konkurencji. To, co widzimy w telewizji, to show dla wyborców. Jednak gdy spojrzymy na kulisy, obraz zaczyna się zmieniać. Przykład? Wspólne głosowania. Media kreują P O i PiS jako odwiecznych wrogów, ale kiedy chodzi o podwyżki dla polityków, ustawy medialne czy utrzymywanie przywilejów władzy, nagle są po tej samej stronie. Oto kilka przykładowych głosowań, w których rzekomi wrogowie byli jednomyślni. Podwyżki dla posłów i senatorów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przegłosowane przez obie partie. Ograniczenie dostępu do informacji publicznej, również poparcie z obu stron. Zmiany w prawie wyborczym utrudniające start nowym partiom. Czy to nie dziwne, że P O i PiS zawsze się z tym zgadzają? Czy zastanawiałeś się, dlaczego nowe partie mają tak trudno? To nie przypadek. System jest tak skonstruowany, by nie dopuścić nowych graczy. Jak? Zacznijmy od subwencji partyjnych. P O i PiS dostają miliony złotych z budżetu państwa na swoją działalność, co utrudnia nowym ugrupowaniom zdobycie środków na kampanię. Również musimy wziąć pod uwagę media publiczne i prywatne. Podział wpływów między dwie główne partie powoduje, że mniejsze ugrupowania mają ograniczony dostęp do mediów. Kolejnym elementem są zmiany w ordynacji wyborczej.
Próg pięć procent dla partii i osiem procent dla koalicji, co skutecznie eliminuje nowe inicjatywy. Tak naprawdę mamy wybór między Pepsi a Coca-Colą. Niby różne smaki, ale oba napoje należą do wielkich korporacji. Czy polska polityka różni się od tego schematu? Może pora przestać wierzyć w teatr i zacząć pytać, kto naprawdę pociąga za sznurki. Oficjalne debaty, konferencje prasowe, sejmowe głosowania to wszystko, co widzimy na co dzień. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, gdzie naprawdę zapadają kluczowe decyzje dotyczące naszego kraju? Za kulisami polityki toczy się gra, o której większość obywateli nie ma pojęcia. Tajne spotkania liderów partyjnych, nieformalne narady, układy zawierane w zaciszu gabinetów, to tam kształtują się losy państwa. Przykład? W dwa tysiące siódmym roku wybuchła tak zwana afera gruntowa, która doprowadziła do dymisji wicepremiera Andrzeja Leppera. Oficjalnie chodziło o korupcję, ale wielu uważa, że była to prowokacja polityczna mająca na celu eliminację niewygodnego koalicjanta. Choć na scenie politycznej widzimy ostre spory i wzajemne oskarżenia, za kulisami często dochodzi do zaskakujących sojuszy. W dwa tysiące pierwszym roku Andrzej Lepper oskarżył czołowych polityków, w tym Donalda Tuska, o korupcję. Choć sąd uznał te oskarżenia za bezpodstawne, sam fakt ich publicznego wygłoszenia wskazuje na istnienie napięć i układów, o których nie mamy pojęcia. Politycy mają wpływ na kluczowe instytucje państwowe, takie jak prokuratura, sądy czy służby specjalne. Wykorzystują je do realizacji własnych celów, często kosztem obywateli. Przykład? Wspomniana wcześniej afera gruntowa była wynikiem operacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które działało pod bezpośrednim nadzorem politycznym. Czy naprawdę mamy wpływ na to, co się dzieje w naszym kraju? A może jesteśmy tylko pionkami w grze, której zasad nie znamy? Andrzej Lepper, człowiek, który odważył się rzucić wyzwanie politycznemu establishmentowi, założyciel i lider Samoobrony, wicemarszałek Sejmu, wicepremier. Publicznie oskarżał czołowych polityków o korupcję, w tym samego Donalda Tuska. Miał dowody, dokumenty, nazwiska. A potem, piątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, został znaleziony martwy w warszawskim biurze Samoobrony. Oficjalnie samobójstwo przez powieszenie. Ale czy na pewno? Prokuratura stwierdziła, że depresja spowodowana problemami finansowymi i politycznymi doprowadziła go do tak desperackiego kroku. Jednak wielu jego współpracowników i zwolenników nie wierzy w tę wersję wydarzeń. Wskazują na niewyjaśnione okoliczności, brak listu pożegnalnego, a także na fakt, że Lepper planował powrót do polityki. Po latach od jego śmierci wciąż pojawiają się pytania i wątpliwości. Politycy Konfederacji domagają się powołania komisji śledczej, która miałaby wyjaśnić wszystkie niejasności związane z jego odejściem.
Czy Lepper był niewygodny dla układu? Czy jego śmierć to przypadek, czy może element większej gry? Jego historia to ostrzeżenie dla tych, którzy chcieliby przeciwstawić się systemowi. Pokazuje, jak niebezpieczne może być ujawnianie niewygodnych prawd i jak daleko mogą posunąć się ci, którzy chcą je ukryć. Czy naprawdę znamy całą prawdę o Andrzeju Lepperze, a może to tylko wierzchołek góry lodowej? Polityczny teatr trwa w najlepsze, a my, obywatele, jesteśmy jego widzami, którzy nie tylko płacą za bilety, ale także finansują cały ten spektakl z własnych podatków. Pytanie brzmi, jak długo jeszcze będziemy na to pozwalać? Ile razy dasz się oszukać tym samym obietnicom? Ile razy uwierzysz w konflikt polityczny, który na koniec dnia nie prowadzi do żadnych realnych zmian? Bo jeśli demokracja to rządy ludu, to zastanów się, kiedy ostatnio miałeś realny wpływ na to, co się dzieje w twoim kraju. Prawdziwe decyzje zapadają tam, gdzie nie masz dostępu, za zamkniętymi drzwiami w elitarnych kręgach, w których ty nie jesteś mile widziany. To, co widzisz w telewizji, to tylko fasada, a demokracja, w którą każą ci wierzyć, być może jest tylko sprytną iluzją. Zadaj sobie jedno pytanie, czy na pewno żyjesz w demokracji? Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ten film zmusił cię do myślenia, podziel się nim, skomentuj i zostaw subskrypcję. Also, jeżeli chcesz pełen film o Andrzeju Lepperze, to też daj znać w komentarzu, bo w sumie ciekawy temat i możemy o tym mm, też nagrać. Może wspólnie. Do zobaczenia.